PrzeŻYJ, zobacz, usłysz. Letnie wydanie. Parafia TV. Prosto z ogrodu świętego Szarbela.
Szczęść Boże! To już piąty odcinek naszej co dwutygodniowej niedzieli z parafią. Joanna Kula, zaczynamy! 6 lipca obchodzimy 113. rocznicę konsekracji naszej świątyni. Przypomnę, że obecny kościół wybudowany został w latach 1869-1870 za księdza Mikołaja Gońskiego, proboszcza parafii. Kościół ten został benedykowany, ale jeszcze nie konsekrowany przez dziekana księdza Korytkowskiego, a konsekracji nowego kościoła i ołtarzu głównego dokonał 4 lipca 1912 roku biskup Edward Likowski. Ale co to znaczy, że kościół najpierw benedykowano, a dopiero później konsekrowano? Myślę, że na to pytanie odpowie nie kto inny, tylko obecny proboszcz, ksiądz kanonik Jacek Andrzejczak. Księże proboszczu, świątynię tę po wybudowaniu w 1870 roku najpierw benedykowano, a konsekrowano dopiero po 42 latach. Czy to oznacza, że wówczas nie odprawiano mszy świętej?
Nie, oczywiście, że nie. Msze święte, różnego rodzaju nabożeństwa odbywały się od samego początku, a więc od 1870 roku, tak jak Kościół został otworzony tutaj dla wiernych. Benedykcja to inaczej poświęcenie, które odbywa się już w konkretnym celu, wydarzeniu, które ma oczywiście charakter religijny, gdzie tutaj w tym miejscu to miejsce staje się po prostu domem Bożym, w którym odprawiają się nabożeństwa, sprawowane są sakramenty, oczywiście msze święte. Natomiast taką uroczystą formą no to jest konsekracja, która została dokonana przez ówczesnego biskupa 42 lata po otwarciu tej świątyni. I wtedy nastąpił uroczysty obrzęd konsekracji tejże świątyni.
Aktu złożenia kamienia węgielnego dokonał ksiądz dziekan Korytkowski z Trzcinicy w dniu 6 maja 1869 roku. Kościół ten stanął na miejscu starej świątyni i zachował dawne wezwanie Wszystkich Świętych. Jego budowę ukończono w roku 1870, dokładnie w uroczystość Wszystkich Świętych. Świątynia wzniesiona jest z cegły palonej o cechach neogotyckich. Ołtarz główny, drewniany, malowany, eklektyczny, z drugiej połowy XIX wieku. Zaprojektowany i zbudowany przez pana Marcinkiewicza. Na ołtarzu głównym znajduje się obraz Przemienienia Pańskiego, który pochodzi ze starego kościoła. Obraz Przemienienia Pańskiego jest ofiarą i dziełem wykonanym na blasze przez Stanisława Szembeka. Po prawej stronie prezbiterium znajduje się ołtarz drewniany mniejszy, niekonsekrowany, z obrazem Wszystkich Świętych, który jest ofiarą parafianina pana Błażeja Krawczyka.
Po lewej stronie prezbiterium również drewniany ołtarz z obrazem świętego Józefa z małym Jezusem. Obraz ofiarowany przez Antoniego Lewickiego, nadleśniczego Marianki. Obraz ten przeniesiony został ze starego kościoła i pochodzi z 706 roku. Kaplica boczna, w której znajduje się wizerunek Matki Bożej, jest tak naprawdę pod wezwaniem świętego Antoniego. To właśnie tutaj znajduje się drewniana malowana figura świętego Antoniego, której powstanie datuje się nawet na XVII wiek. Dodam, że w ołtarzu znajdującym się właśnie w kaplicy bocznej ukryty jest grób pański. Zabytkiem ze starego kościoła jest również chrzcielnica. Podczas uroczystości uhonorowano trójkę naszych parafian pierścieniem świętego Józefa. Proboszczu, proszę opowiedzieć o tym odznaczeniu oraz o parafianach, którzy je otrzymali.
Tak, w tym roku z okazji 113. rocznicy konsekracji naszej świątyni zostały wręczone pierścienie świętego Józefa. Są one oznaczeniem diecezjalnym ustanowionym przez biskupa, pierwszego biskupa kaliskiego, by okazać wdzięczność i uhonorować miłość oraz przywiązanie do Kościoła kaliskiego. To wszystko wyraża się oczywiście w takiej dyskretnej, pokornej pracy i wkładzie w duszpasterstwo, naukę, kulturę, działalność charytatywną. To wszystko, co dzieje się oczywiście w parafii, ale też ma swój wydźwięk dla szerszego grona. Chodzi tutaj o naszą diecezję. Dlatego ksiądz biskup z wyrazem wdzięczności w tym roku postanowił tym pierścieniem świętego Józefa oznaczyć trzy osoby. Jest to pani Jolanta Skiba, nasza organistka, jest to pan Michał Błażejewski, prezes Ochotniczej Straży Pożarnej Słupi pod Kępnem i jest to pan Jan Tomalik, przedsiębiorca, który już od kilkudziesięciu lat troszczy się o wszelkie rzeczy związane z drewnem w naszej świątyni parafialnej. To wszystko oczywiście prowadzi zawsze do wzrostu duchowego tej części ludu Bożego, jaką oczywiście jest nasza parafia, ale też wiemy doskonale, że nasza parafia wchodzi w skład całej naszej diecezji kaliskiej.
Nasi najmłodsi parafianie spędzają swoje wakacje na obozie parafialnym w Żerkowie. Przenieśmy się zatem do nich z naszą kamerą.
Pierwsza noc minęła bardzo fajnie, spaliśmy w śpiworach.
Na śniadanie jadłam płatki i arbuza.
Mamy fajne sale do ćwiczeń. Poranną siłownię.
Teraz bawimy się w sali artystyczno-plastycznej.
Mamy łóżko wodne.
Mamy fotel do masażu.
Mamy salę muzyczną, gdzie ćwiczymy grę.
Przygotowujemy się właśnie do śpiewania na mszy.
Przy okazji takich wyjazdów mamy również możliwość, aby podszkolić się do służby liturgicznej.
Kaplica znajduje się w tym ośrodku. Jest to kaplica bardzo duża, z której korzystają mieszkańcy tej miejscowości, a proboszczem i kapłanem, który odprawia tutaj mszę codziennie, jest nasz parafian, ksiądz Michał Wysota. Wiktoria gra, Sola śpiewa, także naprawdę jesteśmy bardzo zadowoleni, że możemy z naszym parafianem, proboszczem, księdzem Michałem się spotkać tutaj i wspólnie się modlić.
Przy okazji takich wyjazdów również nie zapominamy o codziennej modlitwie. Uczestniczymy codziennie we mszach świętych i staramy się codziennie rano i wieczorem modlić. Była również okazja do przypomnienia podstawowych czynności podczas mszy świętej, to znaczy czytanie u lektorów, jak i służenie przy mszach świętych u ministrantów.
Przyjmij, Panie, dzisiaj nasze dary.
Wiemy doskonale, że wszystko, co ma początek, musi mieć również i koniec. Dzisiaj kończymy nasze parafialne wakacje z Bogiem. Jesteśmy w Szwajcarii Żerkowskiej, w mojej rodzinnej miejscowości, w Żerkowie. Zwiedziliśmy Śmiełów. Za chwilę też udamy się do Józefowa, do wioski indiańskiej. Piękne tereny. Naprawdę jest tutaj co zwiedzać. Można rzeczywiście bardzo dobrze też odpocząć. Dlatego myślę, że dzieci to, co najpiękniejsze zwiedziły, to, co najcudowniejsze przeżyły. Pozostaną już tylko marzenia, które są jeszcze oczywiście przed nami, ale też i wspomnienia, których na pewno po wyjeździe do Żerkowa nie zabraknie. Oczywiście zapraszam bardzo serdecznie wszystkich do skorzystania z tej niesamowitej oferty, jaką daje gmina Żerków. Wiemy, jak przepiękne tereny, ile wspaniałych rzeczy można tutaj doświadczyć, zwiedzając chociażby pałac w Śmiełowie, odwiedzając Pyzdry, przepłynąć można statkiem. Oczywiście baseny żerkowskie, które są cały czas otwarte dla zwiedzających i przybywających tutaj. Niesamowite też ścieżki rowerowe, które mamy do dyspozycji, no i przepiękne widoki, lasy. To wszystko jest po to, aby rzeczywiście umilić człowiekowi czas i też przeżyć ze spokojem ten czas wolny, który zostaje nam dany.
To jest ten moment, w którym temperatura w naszym ogrodzie wzrośnie o kilkanaście stopni.
I to jest ta chwila. Ostatnie tygodnie, wiele przygotowań.
Już za chwilę będziemy świadkami niesamowitych emocji.
Rywalizacja i zwroty akcji towarzyszyć nam będą do samego finału.
Która drużyna zwycięży?
Która przejdzie do kolejnego odcinka? Tego nie wiemy. Wiemy, że będzie świetna zabawa, niesamowita rywalizacja i to wszystko w duchu chrześcijańskiej rodziny, jaką tworzy nasza parafia.
Niech zabrzmi gong wiedzy.
Dlatego już teraz mówię, gong wiedzy, czas zacząć!
Gong wiedzy.
Nasze spotkanie składać się będzie z trzech rund. Poznajmy dzisiejsze drużyny.
Anna,
Marzena,
Magdalena,
Maria, Maria, Barbara.
Zapraszamy kapitanów drużyn.
Kapitanowie, kto pierwszy uderzy w gong, poprawnie odpowiadając na zadane pytania, uzyska pierwszeństwo w losowaniu zestawu pytań dla swojej drużyny. Gotowi? Dary Ducha Świętego to wiara, męstwo, odwaga, mądrość.
Wiara, męstwo, odwaga, mądrość.
To nie jest poprawna odpowiedź. Zatem zaczynamy od drużyny Marii. Mario, wybierz kopertę. Zestaw B. Pytanie pierwsze. Ile soborów watykańskich było w historii katolicyzmu? A. 1 sobór powszechny. B. 12 soborów powszechnych. C. 7 soborów powszechnych. D. 2 sobory powszechne. Czas start.
7. 2.
Pytanie numer 2. Co to jest kardynał w hierarchii Kościoła katolickiego? A. Niski rangą duchowny w Kościele katolickim. B. Wysoki rangą duchowny, którego wybiera papież, mający m.in. prawo wyboru nowego papieża. C. Nauczyciel religii w szkole katolickiej. D. Opiekun parafii.
To mi się wydaje drugi, wysoki rangą w kościele.
Wysoko rangą.
Pytanie numer 3. Które z poniższych nie jest jednym z sakramentów inicjacji chrześcijańskiej w katolicyzmie? A. Bierzmowanie. B. Komunia święta. C. Namaszczenie chorych. D. Chrzest. Czas start.
Namaszczenie.
Pytanie numer 4. Które z poniższych jest jednym z pierwszych 12 apostołów Jezusa Chrystusa? A. Święty Piotr. B. Święty Jan. C. Święty Andrzej. D. Święty Tomasz. Czas start.
Jan. Jan.
Pytanie numer 5. Która z poniższych nie jest jedną z cnót teologalnych w katolicyzmie? A. Wiara. B. Nadzieja. C. Pokora. D. Miłość. Czas start.
Pokora. Pokora, no tak, no.
Pokora.
Pokora.
Zestaw A. Pytanie pierwsze. Które z poniższych nie jest jedną z cnót głównych w katolicyzmie? A. Wiara. B. Nadzieja. C. Miłość. D. Odwaga. Czas start.
Odwaga.
Odwaga. Odwaga.
Odwaga.
Mhm. Odwaga.
Pytanie numer 2. Które z poniższych jest ważnym atrybutem Maryi, Matki Bożej w katolicyzmie? A. Korona królewska. B. Różaniec. C. Kapelusz. D. Berło.
Teraz nie wiem.
A nie
Albo różaniec, albo berło. Moim zdaniem.
mi się
Odpowiadaj.
Berło? No to damy berło.
No to berło.
Berło.
Pytanie numer 3. Co to jest Eucharystia w katolicyzmie? A. Uroczyste ogłoszenie dogmatów wiary. B. Rytuał oczyszczenia grzechów. C. Święta msza ku uczczeniu ofiary Jezusa Chrystusa. D. Modlitwa do świętych.
Jedynie
Czas start.
Msza to będzie.
msza, no tak, ku czci, no.
Msza. Mhm. Msza.
Pytanie numer 4. Który z poniższych nie jest jednym z czterech ewangelistów? A. Święty Piotr. B. Święty Jan. C. Święty Mateusz. D. Święty Łukasz.
Święty Piotr.
Czas start.
Piotr. Piotr będzie, nie? No. Piotr.
Pytanie numer 5. Który z poniższych nie jest jednym z sakramentów inicjacji chrześcijańskiej w katolicyzmie? A. Bierzmowanie. B. Komunia święta. C. Namaszczenie chorych. D. Chrzest. Czas start.
Ale nie chrzest, tylko namaszczenie chorych na pewno będzie.
No tak, namaszczenie chorych.
Namaszczenie chorych.
Namaszczenie.
Namaszczenie chorych.
Etap drugi. 7 szybkich pytań. Jaki jest okres liturgiczny rozpoczynający nowy rok kościelny?
Adwent.
Inaczej dekalog.
10 przykazań.
Trzecie przykazanie Boże to?
To dalej.
Trzecia osoba Trójcy Świętej to?
Duch Święty.
Inaczej msza święta.
Liturgia.
Jedyny sakrament zastrzeżony mężczyźnie to? Inna nazwa sakramentu pojednania to?
Kapłaństwo. Spowiedź.
Dziękuję.
Zebranie biskupów celem omówienia ważnych spraw Kościoła to...
Synod?
Modlitwa odmawiana 3 razy w ciągu dnia to...
Dalej.
Najstarsza pieśń polska to...
Rota.
Lniane płótno pogrzebowe przechowywane we Włoszech, na którym widnieje odbicie twarzy Chrystusa.
Całun turyński.
Część diecezji obejmująca kilka parafii.
Nie musicie. Dekanat?
Część kościoła, w której pieczę sprawuje biskup to...
Dalej.
Podaj krótką definicję. Kto to jest duchowny?
Duchowny to jest... Krótką definicję. Kapłan. No kapłan.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Runda trzecia. Pytanie pierwsze. Grzechy cudze obciążają nasze sumienie, gdy namawiamy do złego? Są popełnione przez inną osobę? Popełnia ten, kto wątpi w miłosierdzie Boże.
Obciążają cudze sumienie.
No, A będzie.
No. Odpowiedź A.
Pytanie numer 2. Kiedy apostołowie ustanowili sakrament Eucharystii? Wielki Piątek, Wielki Czwartek to nieprawda.
Wielki Czwartek.
Wielki Czwartek.
No. Wielki Czwartek.
Pytanie numer 3. Co sprawia Duch Święty przez bierzmowanie? Udziela nam nadprzyrodzonej mocy, pomnaża naszą wiarę, jest obecny w naszym życiu od chwili sakramentu.
Pomnaża naszą wiarę. No, tak chyba będzie. Mów. Pomnaża naszą wiarę.
Ostatnie pytanie. Czego dokonuje Chrystus podczas namaszczenia chorych? Włącza chorego w swoją mękę, uzdrawia, pomaga umrzeć.
Pomaga umrzeć. No. Uzdrawia, no bo chorych to jest namaszczenie. Uzdrawia.
Pytanie pierwsze. Jaki grzech nigdy nie zostanie wybaczony? Zabójstwo, atak na papieża, grzech przeciwko Duchowi Świętemu.
Zabójstwo. Zabójstwo. Zabójstwo.
Pytanie numer 2. Jaki był pierwszy cud Jezusa opisany w Ewangelii? Uzdrowienie paralityka, rozmnożenie chleba, przemiana wody w wino.
To było? Tak. Przemiana wody w wino. Przemiana wody w wino.
Pytanie numer 3. Kim jest Jezus w tradycji islamu? Drugą osobą boską, synem Maryi? Jezus nie występuje w islamie.
Nie występuje.
Nie występuje w islamie. Nie ma w islamie. Jezus nie występuje w islamie.
Pytanie ostatnie. Jak miała na imię córka świętego Piotra? Perpetua, Petronela, Paraklasa.
Nie. Perpetua?
Czy Paraklesa?
Nie wiem, ale chyba mi się wydaje Perpetua.
Ten po Peraklesa bym powiedziała.
Na pewno?
Perpetua?
Święta Perpetua jest.
Jest święta Perpetua. No to damy Perpetuę. Święta Perpetua.
Pytanie finałowe. Rozszyfruj skrót I, C, H, T, H, Y, S. Jezus Chrystus, Syn Boga, Zbawiciel. Jezus Chrystus, Syn Maryi, Odkupiciel. Jezus Chrystus, prawdziwy Bóg, Ożywiciel. Jezus Chrystus, miłosierny Pan i Sędzia.
Wszystkie by pasowały do Jezusa, nie? Bo jest i tym, i od...
Ja bym powiedziała to pierwsze. Jezus Chrystus, Syn Boga, Zbawiciel.
pierwszy. No mi się wydaje, że też.
Zbawiciel. Nie? To tak mi się wydaje, bo chociażby zastanawiam się jeszcze nad tym jednym. Jezus Chrystus, prawdziwy Bóg... Nie. Jezus Chrystus, Syn Boga, Zbawiciel. Tak, przy tym zostaniemy. Jezus Chrystus, Syn Boga, Zbawiciel. To jest nasza odpowiedź.
Pytanie finałowe. Jak dzieli się Biblia? Na Nowy Testament 27 ksiąg i Stary Testament 46 ksiąg. Na Nowy Testament 12 ksiąg i Stary Testament 24 księgi. Na Nowy Testament 46 ksiąg i Stary Testament 27 ksiąg.
No to Które?
No mów, Basia.
Najpierw jest Stary Testament.
No ale które będzie?
No właśnie nie wiem.
Właśnie 27 czy 24.
No według mnie to będzie Nowy Testament 27 ksiąg, Stary Testament 46.
Brawo!
Zwycięzcą pierwszego odcinka Gongu Wiedzy zostaje...
Wygrywa drużyna B.
Gratulujemy zwycięskiej drużynie i to już wszystko na dziś. Do zobaczenia w przyszłym odcinku. Z Panem Bogiem!